Jesteśmy na survivalu i uwaga, po raz pierwszy chyba od dawna nie ma ze mną nikogo z operatorów, a zamiast nich jest Kuzbus.
Ty mi zajebałeś tą siekierę, o ty gnoju.
Kuzbus, przywitaj się.
Dawaj to.
<laughs> Dzień dobry.
I Demon.
<laughs>
Ała, moje uszy. I Demon, który też ma odklejkę.
I zombie na kurczaku, to, to jest nasz specjalny gość. Proszę, proszę go
Popyt G.
Tak, tak, piglin na
przywitać.
Let's go.
kurczaku, be like.
Nie!
Nie! Czego to sprowadzić z powrotem?
To jest K F C kurczaka.
Wracaj tu!
Nie, Alex mnie udusi, jak ten... Nie, czego sprowadzić z powrotem?
To jest modern bambe- barbecue w kościele. Za jedyne dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ekologiczne. Kurczak, wpierdalaj się tam.
Dawaj go.
Dawaj na grilla.
Czekaj, czekaj!
Dawaj na grilla. Dawaj na grilla.
Ty, ty gruby ten kurczak
Czekaj,
No, no nie, no i
trochę.
czekaj, czekaj! Ja chcę go wziąć na ten, na linkę.
uciekam. Dawaj na grilla.
To celuj w kurczaka.
Dawaj na grilla. O nie, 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 nie.
O Jezu!
Nie!
A czekaj, zbiorę z niego itemy i sobie usmażę. Gdzie masz piecyk?
Nie! Ale weź oddaj linę. Oddaj linę.
Zjem, czekaj, zjem go.
Oddaj linę. Ja pierniczę.
Moje życie nie ma sensu.
Moje tym bardziej, oddaj linę.
No tu masz linę. Jopo jedna.
Oddaj linę, bo ją wzięłam od Twilight Sparkle, więc trzeba ją przywiązać z powrotem.
O patrz, kolejne mięso.
No ogarnij się!
E, jak coś, przepraszam was za lagi lekkie, bo niestety mam straszne lagi.
Dobra, niech ci będzie, wygrałeś.
Ale dobra.
Nie, jaki chłop.
Jakoś myślę, że przeżyjemy. Dobra, a teraz kuźwa się nie zabijać i chodźcie tu i mnie posłuchajcie na chwilę.
Mam dwadzieścia waypointów, człowieku, czego ty ode mnie chcesz?
Tak w ogóle to go zabiłem go dwa razy jego siekierą.
Chodź tu, demon.
Mam dwadzieścia waypointów śmierci.
Pokczam.
Fajnie, ja mam dziewięćdziesiąt. Chodź tu.
Nice. <laughs> Jakie mapy używasz?
<laughs> Cześć, Kubuś.
Cześć.
Fajnej, chodź tu.
Wieczornej mapy.
Nie.
Ej, wyobraź, ej, wyobraź sobie teraz, że Amorka ciągle to nagrywała, tą całą naszą rozmowę przed tym, jak powiedziała, że serio nagrywa.
Ona tak zawsze robi. Się nie dziw.
Ty, ona się tak na mnie gapi, jakbym ją zgadł w tym momencie.
Ja pierdzie.
O, jesteś Jezuskiem.
Całe życie z debilami, pomóżcie. Dobrze, czy możecie mnie posłuchać?
Ej, to było trochę niemiłe, zgodziłem się, żeby z tobą w ogóle nagrywać.
Ej. Dobrze, dobrze, dobrze. Czy możecie mnie posłuchać?
I zrobiłem to dlatego, że to lubię, ale w to nie wnikajmy.
Możecie mnie posłuchać?
Ej, Kuzbus, trzeba zrobić super flapa konstruktor za marką.
Możemy. Zamknij się.
Demon. Cicho! Albo nic nie dostaniesz.
Ja chcę coś dostać.
Z czego?
Lubię dostawać rzeczy.
Nie płacisz rachunków. Z czego mam niby coś dostać?
Idiota.
Ona nie płaci rachunków ani za alimentów za dziecko swojej minera, no
Cich.
Stay back.
widzisz?
Co? Jaki...
Ona nie płaci za nic.
Jakich alimentów? Co ty gadasz? Ja jeszcze bachora nie mam.
Ona nie płaci za nic.
Dobra.
Dobra,
Cicho.
To ja się idę pomodlić za kurczaka.
dobra.
Ale nie, chodź tu kup... Dobra, już tłumaczę. Uwaga, posłuchaj mnie. Stać w miejscu albo uduszę, albo zabiję. Dobra, możesz stać tam. Grzeczny. <laughs> Grzeczny jesteś. W przeciwieństwie do tego tu.
To jest krzyż Jezuska.
Ok. Y, dobra, posłuchajcie mnie. Waszym dzisiejszym zadaniem będzie rywalizacja o to, kto pierwszy przyniesie mi jakąś rzecz. Y, Zasada najważniejsza, nie możecie brać ze skrzynek nawet swoich. Zasada druga, nie możecie brać z cudzych skrzynek, z czyichś rzeczy. Zasada trzecia, nie możecie się zabijać. Eee...
A, speedrun, okej.
No i zasada trzecia, kto pierwszy, ten lepszy.
A to spoko.
A jaki item?
To, a daj mi jakieś jedzonko, bo on ma. Oszust ma jedzonko, ja nie mam.
Jasne, ma masz marchewki.
On też ma marchewki, dobra, dawaj.
Ale ja mam mało marchewek.
No to dawaj. A ile masz?
Siedem.
Dobrze, uwaga.
Ja mam dziesięć. Masz dwie.
Pierwszą rzeczą, którą musicie zdobyć i mi przynieść... Tylko pamiętajcie, żeby to zasadzić z powrotem, bo uduszę.
Daj jedną, bo mam dziesięć.
No.
To jest kakao ze świętego drzewa.
Czemu właśnie jęk? A, to mam po prostu sobie zerwać ze drzew. A gdzie jest?
Ty to jest trochę sus, że ona nam to daje zerwać z tego drzewa, wiesz?
No tak trochę nie powinnam, ale, ale jak zasadzicie z powrotem, to będzie okej.
O! Zerwiemy wszystkie, czekaj, już. Nie, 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 nie kończmy tego, nie kończmy tego.
Ale tylko jedno.
Zerwijmy wszystkie, no i potem, okej?
Nie, jedno, nie.
Zerwijmy wszystkie.
Demon. Ja to słyszę.
Jedno.
Się bije z pająkiem w ogóle.
Jedno. O ty gnoju.
Nie, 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 sprint mi się zatrzymał!
Powiedziałem, że nie możemy się zabijać. Powiedziałeś, że nie możemy się zabijać, ale nie, że nie możemy
Amorka, gdzie ty jesteś?
W kościele.
się bić.
No nie, jakim cudem ty jesteś przede mną? Masz, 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 masz!
Już, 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 już sobie.
Pierwszy, byłem pierwszy, let's go!
Oszust.
Dobra, pierwszą rundę wygrywa Kubuś.
Ja sobie to, ja tak rzuciłem, potem tutaj idę, no i rzucam.
Jezu, serce mi stanęło.
Uwaga.
Mogę to pójść teraz zasadzić z powrotem, zanim zaczniemy następną rundę?
Tak, tak, jasne, że tak. Masz jeszcze te. Masz jeszcze to od demona. A, a dobra, nie zabrał.
Czemu to jest siedem? Co do cholery? Za jedno się dostaje trzy.
No właśnie, nie wiem, czemu to było siedem, okej.
Ale ty zerwałeś dwa, demon.
Ale to i tak nie powinno być siedem.
Nie, zebrałem jedno.
Ale bo ja miałem jeszcze dwa i coś się zestakowało, bo wrzuciliśmy w tym samym miejscu.
Tak.
Ale ja rzuciłem pierwszy, hes?
Wiesz, że ty wziąłeś ty...
No wiem.
Nie, nawet jeśli było dziewięć, to czemu ty wziąłeś dwa zamiast
Ej, czyje są te fantomy tak w ogóle?
Niczyje?
trzech?
Chyba. Dobra.
Mówiąc, czyje mam na myśli, to kogo targetują, bo nie spał.
A. Nie wiem. E, kuźwa, czemu? <laughs> Idiot.
<laughs> Kurde, umieram, sorry.
Demon z tobą.
Daj mi siekierkę.
Dobra, uwaga. Drugą rzecz, którą musicie przynieść,
Daj siekierkę.
jest to czarne coś ze squida.
To majoneza? A, mówisz o barwniku. No, trzeba tylko znaleźć jakieś dobre jeziorko.
A oczywiście, że tak. No tu w rzece jest. Jest ich pełno.
Nie ma właśnie. Oszukałaś mnie.
W rzece jest ich pełno.
No właśnie nie ma.
Nie ma ani jednego. Nie respią się.
Było, zawsze było.
No właśnie nie ma.
Są, tylko że demon szuka w złym miejscu.
Są. A, no to to już inna sprawa. Właśnie widzę,
Nie, te
Amorka, ty
że są na
jeziorka, które są
dalej jesteś w
minimapę.
obok...
kościele?
Zaraz będę.
Te jeziorka, które są obok kościoła, tak?
Nie no, stoję, dobra, chodź przed moją farmę. Tu stoję.
Jak to przed twoją farmę?
Dobra.
Jestem w kościele, jestem w kościele.
A, no dobra, no to idę do
Chodź do kościoła.
Co już masz?
kościoła.
Komu zajebałeś?
Dobra, już dałem na ziemię do kościoła.
Komu zajebałeś?
No, są w, są w rzece. A, bo ty poszłeś w przeciwnym kierunku, demon.
Komu? Jak rzece?
Pierwszy! Byłem pierwszy.
Jakie,
Uwierz mi,
Tak, byłeś pierwszy.
co? Jakie barwniki?
byłem pierwszy. Uwierz mi, byłem pierwszy, ale on to wziął.
Coś? Jakie barwniki?
Uwierz mi, proszę. Proszę.
Demon? Demon?
Nie ma, chodź, nie, pokaż mi, pokaż mi gdzie to jest.
Byłem pierwszy, uwierz mi.
Chodź.
Patrz,
No, chodź.
Bardziej on wie, gdzie
demon, demon, patrz.
Chodź, chodź.
szukać. Po pierwsze on wie, gdzie szukać. Tak, ja tam poszedłem.
No chodź.
Ja tu poszedłem, tu nikogo nie ma.
Ale nie, bo to nie tu, bo to jest bagno. To trzeba było do tej czystej rzeki, która jest za bagnem.
Serio?
Patrz, tu jest rzeka i tu masz squidy.
Byłem tam jeszcze dalej. Tam za kościołem jeszcze byłem, no i tam nie było bagna. Fuck you.
Dobra, Amorka, idziemy dalej.
A?
Mam
E, tak, je,
Fuck you, ty się nie
dwa punkty.
jadymy dalej.
znasz.
Tak, wygrywasz dwa. Brawo.
Cicho. Nieprawda.
Spokojnie, demon, jest nagroda za drugie miejsce.
Rzuciłem coś przed. Mogę sobie sprawdzić na z tego, na montażu, że rzuciłem przed nim te poprzednie.
Tylko że tak nie było.
O nie, nie, tak nie będzie, przyjacielu, nie kłam.
Bez kitu, nie?
No w sumie nawet nie przyjacielu, tylko rywalu.
Dobrze, słuchać mnie oboje.
No co mnie bijesz?
Następną rzeczą,
Słucham cię, oboje.
którą macie zdobyć.
Nagrywki Minera od Bartosa?
Nie.
Nie, no, trudna jest rzecz, no i wykonalna.
Jest zdobycie kaktusa.
No Jezu, nawet nie wiem, gdzie to jest.
Podpowiem, że jest tutaj w naszym mieście. Są w pobliżu miasta.
Ale przecież nie można brać ze skrzynek.
No dobra, świetna podpowiedź, o tym akurat wiedziałem.
Brawo ja.
On wie pięć razy więcej ode mnie.
Wysadził mnie creeper. Nie.
Dobra, demon już wygrał, bo ja nie mam bladego pojęcia, gdzie to jest.
Ja też nie mam.
Ty, ale przecież powiedziałeś, że nie możemy brać ze skrzynek.
Nie możemy.
Nie.
I to nie jest wcale w skrzynkach, są posadzone. Podpowiem wam.
Nie kojarzę, żeby były gdziekolwiek posadzone kaktusy.
A, wiem gdzie jest.
Dobra, demon, ty już wygrałeś, idź po tego
Wiem gdzie jest. To jest obok,
Są,
kaktusa, ja tego nie znajdę.
tylko nie wiem, czy to na pewno tam jest.
podpowiedź, są koło mojego domu.
Nie. Też, znaczy też, ale nie. Było jeszcze gdzieś indziej. Było u Niko chyba, tam za...
Dobra, dwa do jednego.
Albo u Sitka.
Możliwe, ale tak jak wam mówię, są, są, moje,
Już wziąłeś, demon?
No.
są koło mojego domu.
Ok. To chodźmy do tego kościoła. I ty mi pokaż, Amorka, gdzie, bo nie wie, bo nie widzę.
Dobrze, pokażę wam.
Szczerze, ja też nie widzę. Jakiś są droższe, byś nie szukał.
Aha.
Ja tego dalej szukam.
No to, no to powiem wam tak, ja, to jest koło mojego domu.
Tego nie ma obok twojego domu, no obok sztukę.
Możemy tu już po prostu skończyć, bo tego nikt nie znajdzie.
Znaczy nie dosłownie, znaczy nie dosłownie koło mojego domu, ale w, w jego pobliżu.
No co kłamiesz?
Pamiętam! Pamiętam! Pamiętam!
Yuki mnie wtedy zabił. A nie, to Alex.
Dobra, powiem tak.
A, że w twoim domu na samym strychu. No jaki chuj.
Pamiętam, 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 jest, jest, jest.
On już widzi, on już widzi.
Oszust.
On już widzi.
Oszust.
Ja, ja, ja nic nie zrobiłam, nie? Ja se stanęłam po prostu i patrzyłam.
Ja się w ogóle nie znam na tej mapie.
Alex mnie tam zabi... Alex mnie tam zabił.
A.
Dałabyś dziesięć minut na powiedzenie jakichś itemów, no i że tam małe minutę by to znaleźć.
Mam, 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 mam.
Nie, wy nie macie czasu ograniczonego. Po co mi to? Szczęście. Po co mi wam?
Czekaj, jak tam idzie demonowi szukanie kaktusa.
Brak.
No za to ma to pięć razy lepiej. Czekaj, sprawdzę, czy tutaj jest jednak, czy nie ma.
A, bo ty nie wiesz, gdzie mnie zabił Alex, a ja wiem.
Tutaj były Nie pamiętam, że z tydzień temu lub nie, no dwa tygodnie temu jak grałem, to gdzieś były
Amorka, jesteś w, koś- w kościółku?
Oczywiście, że tak.
kaktusy przy tym jeziorku.
Stoję przed kościołem.
Przy tym jeziorku były kaktusy jakieś dwa tygodnie temu, ale teraz nie mam już koła.
Widzę cię.
Ktoś skopał.
Brawo, nadchodzisz z kaktusem. Wow.
Daj mi kaktusa.
Ej, bo kończy mi się sprint, dasz coś do jedzenia?
Daj kaktusa.
Mam tylko, mam tylko dziesięć tych.
Daj, ka- daj kaktusa.
Masz, masz kaktusa.
Oddam. Wypierda!
<laughs> X D. Okej, nie pytam. Ja nie pytam, naprawdę.
<laughs>
No dobra.
Dobra, jakoś iż oboje stwierdziliście, że nie macie bladego pojęcia, k- który jest czyj dom.
Ze śmiechu.
To teraz dam wam coś inne zadanie związane z innym czymś.
Musimy lecieć z sobą i mówić, co to jest dom. Kto pierwszy wygrywa, tak?
Tak, wejdźcie do domu Coli.
Nie, ja pierdolę.
Coli?
Coli?
<laughs>
Coli?
Są trzy domy, które mogę nazwać domem Coli.
Co? Demon, ty już wygrałeś!
Są trzy domy. Ale na pierwszy
Demon, ty już wygrałeś! Możesz po prostu dać punkta demonowi?
tu, tu na początku pójdę, do tego
Podpowiedź, domy są podpisane. A, jednak nie.
Proszę podpisać domek operatorzy.
Tu już wszedłem tam, gdzie jest Kuzbus.
A jednak nie, tylko niektórzy są podpisane. Ale ten akurat nie jest, no cóż.
Ja znam dwa miejsca, jakie jeszcze są. Tu jeszcze wejdę, ale to nie jest co, to jest znak
To jest Alek.
To jest Alex, no.
si. No, Alex. O, wiem, ty. Nie, to jest Rajdeczu chyba, czekaj, sprawdzę.
Będę się śmiała, jak się kapniecie w końcu, który to jest dom.
Chodź, Kuzbus, idziemy. A, to no, a!
Demon, my się nie kłóćmy, Demon, my się nie kłóćmy i tak tego nie znajdziemy.
Ja wiem, gdzie to jest, to jest obok
To jest dobra idea. Wy naprawdę weszliście do wszystkich domów, tylko nie do tego, co trzeba.
Dobra, demon, prowadź mnie.
To jest dom Yukiego, tak?
Dobra, demon, prowadź. Zaprowadź mnie.
No to jest moja farba, zostaw moją farbę.
A. A matka
Cie, ale przecież my nie weszliśmy do domu Yukiego i Niko... i... Jak ona tam miała?
Niko.
Ten.
A, no to przecież one nie mają tego samego domu.
Brawo, demon, wygrałeś.
Ten.
Demon, pokaż, pokaż który.
Tak, ten. Demon, wygrałeś.
Demon chce wiedzieć, który.
Tu, ten, ten, który ominęliśmy.
Tak, ten.
O, pokczamp.
<laughs> Był po prostu
Pomyślałem, że to jest
Tego nawet domem nie można
przed wami.
tego.
nazwać. A to było tylko na jeden dom, czy po prostu za każdy dom jest plus jeden punkt?
Myślałem, że to jest tylko. Daj jedzonko, bo ja już nie mam jedzonka.
A, masz. Idę po swoje.
Jestem głodny.
Idę po swoje jedzenie do ten.
Już mu dałem dwa.
No teraz mogę przynieść.
Dobra, ale teraz tak. Ee...
Ja jestem na takim prowadzeniu, muszę to wygrać, nie rób mi tego, Amorka.
Nie no, jest dwa, nie, jest trzy jeden, cicho.
Jeszcze dwie konkurencje, które polegają na strategii.
A, wiem, co mieliście zrobić, ale to wam trochę zajmie. A tym bardziej, jeśli nie, nie wiecie, gdzie to jest. Chociaż jeszcze, jeśli nie wiecie, to wam po prostu wskażę kierunek.
Co?
Dobra, zostaw żabulca.
No.
Eee, dobra, uwaga.
Masz dać wyzwanie, gdzie jest mój dom.
Musicie mi przynieść... Bardzo śmieszne. Eee...
<laughs> Musicie mi przynieść, bardzo śmieszne.
No jest mój dom.
<laughs> Faj...
Jest mój dom, tam jak są tory, no to jest
Uwaga, posłuchajcie.
No.
Fajerwerki ze studia.
chyba. Ze studio?
Co to jest studia?
A, wiem, gdzie to jest.
Co to jest studio?
Fuck, fuck, fuck. Nie,
Demon, co to
Studio to takie
tam, tam.
studio?
miejsce, które zbudowałam do serii, której nigdy nie, które nigdy nie powstało.
Tam, tak, tam. Tam. W lewo tam.
Powiedz mi gdzie.
Powiem, że jest na wschód, tak?
Nie, sorry, w prawo, w prawo, w prawo. W prawo, ja tędy wolę.
Tam, gdzie byłeś
Bo tutaj jest jezioro,
Czy...
tymi, e, tam, gdzie byłeś po te kaktusy, to jakby tam musisz iść i wzdłuż rzeki.
które tutaj doprowadzi.
I dojdziesz.
No co mu podpowiadasz?
A.
Ja jakoś sam musiałem do tego dojść.
No bo ty wiesz, gdzie jest, a niech mu ten, a niech mu będzie trochę lżej, nie?
Myślałem, że chodzi ten. Myślałem, że chodzi ci o to miejsce z beaconami, do którego nie, mo- nie mogłem wejść.
Nie, no ja nie wiem, po prostu się popatrzyłem na mapę.
Hmm.
Ja się tylko randomowo popatrzyłem na mapę.
Chyba że o to chodzi.
Ty chamie. No jak jeszcze mnie wyprzedził przez to, że mu powiedziałaś.
On pewnie nagle sobie łódkę weźmie znikąd.
Jaki chłop, ty mu po prostu dajesz wygrać.
Ale... Nie, to wcale nie jest faworyzacja.
Ty mu dajesz wygrać.
Po prostu jestem milszy.
Wcale.
<laughs> A ja wam w tym czasie, widzowie, przypomnę, że każdy z was może wbić na ten serwer.
E, a nie, tam jest. O nie, tam, tam jest. O nie, będzie trzeba prze...
Wystarczy, że wypełnicie ankietę, która znajduje się na naszym Discordzie.
O nie.
Link do naszego Discorda macie w opisie.
<laughs> Mam teraz wrażenie, jakbym faktycznie coś oglądał.
O nie. Dam I P na tym Discordzie. Napiszcie to Demona sześć sześć sześć, dam, dam wam I P.
Nie piszcie do niego, bo go inaczej uduszę zadania I P.
Czy naprawdę chodzi o to, o co za, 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 za nic nie mogłem wejść?
A, Amorka, wiesz co?
Czy naprawdę...
Ej, ja wystrzeliłem wszystkie fajerwerki.
Demon, czy naprawdę chodzi o to coś z, biko- z beaconami?
Amorka, ja wystrzeliłem wszystkie fajerwerki.
Hmm? Zatłuc cię?
Czy naprawdę chodzi o to coś z beaconami?
Tak, ja wystrzeliłem wszystkie fajerwerki.
Tak, tam w środku są fajerwerki.
To weź mi teraz powiedz, dlaczego nie mogłem do tego wejść.
Jedną z nich macie mi przynieść. Do czego wejść?
Tak, ja wystrzeliłem chyba wszystkie, tak.
Jak ja kiedyś chciałem do tego wejść, to, mówi, to mówiliście z Aleksem, że nie mogę do tego wejść.
Mam, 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 mam.
A, tam! No bo wam zabroni... bo ogólnie to tam zabranialiśmy chodzić, ale w sumie to już wyrąbane.
A, że tu.
Mam.
Dobra, demon już ma. Tepnij mnie. W sensie ja tego nie mam w ręku, po prostu mnie tepnij, bo mi się nie chce.
No tepnij mnie, Meanwhile. No go tepnęła, ale teraz, no i teraz powie, że wygrała. No ja...
Ale ja tego nawet nie mam w eku, po prostu już mi się nie chce tam iść.
Mnie też tepnij, bo mam, nie wiem, jakieś dwa serca, a ten chuj... No nie, dwóch naraz, nie, no nie wytrzymię.
Jasne.
Już nie żyję, papa w życiu. Tepniesz czy... Dzięki, mam pół serduszka.
Ale żyjesz przynajmniej.
Bierz to.
Jedna.
To jest...
<laughs>
E, resztę wystrzeliłem.
Biedna, wziął pięćdziesiąt.
Nie.
Wziął cały stack, po prostu kilka wystrzelił po drodze.
<coughs>
Ja pierniczę.
Ja ogólnie szczerze, jakiś tydzień temu, jak mnie... Nie, sorry, dwa, nie, trzy tygodnie temu, jak tutaj byłem, lub cztery, no to wystrzelałem wszystkie z nudów.
Dobra. A.
Z autokillerem.
Dobra.
Amorka, jak ja to przegram, to się zabiję, ok? Mogę?
Nie, nie możesz.
Spokojnie, pójdziemy na Origins, no i tam się zabija z Pixiem.
I uwaga.
Czemu?
Macie zdobyć miód.
Jak mi... A może mi skrzynek?
Wal się.
Możecie wziąć butelki ze swoich domów.
Z czym się zbierało miód?
Ze swoich tych.
Czekaj, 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 ale ja jestem mądry.
Z czym się zbierało miód?
Nożyczkami. A właśnie, możecie nie w butelce go wziąć, tylko po prostu jako ten, po prostu taki zwykły.
Tutaj.
Plaster.
A, mogę po prostu z- zbierać butelkę?
Nie miał plaster, no.
Amorka, Amorka,
Nie.
Nie do butelki, ale plaster.
Amorka, Amorka, gdzie jesteś?
Tu, za tobą.
Amorka, gdzie ty jesteś?
Bo wiedziałam, że możesz plaster.
Ale miałem butelkę akurat w skrzynce.
Jaki chłop? On naprawdę miał to już przygotowane?
Ty wiesz, gdzie, wiesz, gdzie jest ul?
A dasz mi teraz z powrotem?
Pierdol.
Wiesz, gdzie jest ul?
Nie, nie, chodź tu, nie, ja go idę zabić.
Patrz, patrz.
On to miał już przygotowane.
Nie, patrz, tu jest ul. Patrz, tu jest ul.
Właśnie z tego wziąłem, właśnie z tego wziąłem.
Nie!
Z czego wziąłeś? Coś nie słyszałem.
A mogę z powrotem tą butelkę, bo to, bo
Tak, a
Z czego
to daje jeść.
możesz, a możesz demon oddać ul?
wziąłeś?
Ale przecież on to rozwalił łapką, to nie wydropiło.
Debil.
Ja już myślałem, że on uciekać. A tu masz jeszcze kolejny, o co ci chodzi? No tu masz kolejny, o co ci kobieto chodzi?
No to, że ich się nie da klonować może.
Dobrze, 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 dobrze.
Ale wiesz, że da się.
Może.
No w sensie da się w taki inny
Dobra, pewne osoby by
O nie, nie,
sposób, ale te są
mnie
nie, nie, w
ładniejsze.
zatłukły, gdybym tam
wymikowany
Te są ładniejsze.
kazała.
w wymikowany sposób się nie da chyba.
Dobrze, co by wam tu powiedzieć?
Może już, może już koniec.
Bo i ten jeden dwa.
Nie, muszę wam coś dowalić takiego mocnego. Dobra, kto pierwszy przyniesie mi lawę z Netheru?
Ty jesteś jakaś pokićkana.
O ja pierdolę. No i nawet jeszcze powie, że on ma wiaderko.
Bo mam.
No jaki chuj? Daj mi jedno.
Ja mam demon, chodź, dam ci.
Przynajmniej bądź tak. No nie jeszcze mam się wracać.
Ej!
No ty masz własne wiaderko, ja ci nic nie mam.
Ja musiałem, ja musiałem użyć moje jedyne żelazo do tego.
<laughs>
Ja jedyne itemy, jakie miałem, spłonęły przez Yukiego.
Dobra, mam dwa wiaderka, jak chcecie.
Ej, demon, nie że coś, ale moje też.
Trzy razy pod rząd. Daj to, no daj to, kobieto.
Masz.
Moje itemy spłonęły trzy razy pod rząd przez Yukiego.
Wiem.
Z czego w jednych itemach miałem diaksowe kół.
Ui.
I jeszcze netherytowy kilof. Od Amorki.
No i tak było.
Tak, twój kilof.
Już. Tak, mój kilof, tak, wiem.
Zajebałem. Dałeś mi swój kilof, no i Yuki mnie sobie zajebał.
Wiem, pamiętam, niestety.
O, Yuki jeszcze powiedział, że nie, to nic takiego, tymczasem.
Demon, czy ty jesteś już w Netherze?
Tak, on jest już w Netherze, co?
A, to fajnie, że zapomniałem, gdzie jest cmentarz.
No tutaj masz przy spawnie, ale już to wygrałem.
No wiem, już wiem.
Koło kościoła.
Gdzie jest spawn? Gdzie, gdzie jest portal?
A ty nie wiesz, gdzie jest portal?
A nie, czekaj, bo slime mnie zaraz...
Dobra, let's go, idę tam.
Ja już myślałem, że slime mnie zaraz zatłucze. Ej, Amorka, nie
Tak?
A, dobra, jednak wiesz.
ma lawy, patrz, chodź, chodź. Tam nie ma lawy, no patrz.
No, idę.
Czekaj, bo ja muszę zrobić peł- pewną inwestygację.
No chodź, tam nie ma.
Gdzie mam iść, no?
Patrz. No tam nie ma.
Gdzie nie ma?
Cześć.
Od śmieciu.
E, pomoże ktoś?
E, tak, już.
No widzisz? Wiesz, jak mi pięknie każdy z ekipy nazywa śmieciem.
Ja myślałem, że ten cmentarz jest za domem Alex.
Tak, bo jesteś śmieciem.
No spal, spal.
Brawo ty.
Spal mnie.
E, dobrze.
Spal demona. A no właśnie, nie możesz spalić.
Nie. E, czekajcie, ile jest?
Ej, Amorka,
Dwa do dwóch.
Mam fire...
dasz trzy żelaza?
Nie, dwa do trzech, nie?
Cztery do trzech.
Mam fire resistkę.
Cztery do trzech dla mnie.
No, ciekawe chyba jak.
On ma w tym miejscu, że ma tutaj pochodnie.
Ja to liczyłem.
On ma coś w tym miejscu, że ma tutaj specjalnie pochodnie.
No tak, sprawdzę na odcinku. Ale na pewno ty wygrywasz, jedno wiem. Dobra, uwaga, ostatnia finałowa runda.
trzy dwa. Nie, jest trzy trzy.
Jak ty to kurde liczysz?
No właśnie, mi też się wydaje, że jest trzy trzy.
Nie, czekaj, trzy dwa, nie trzy dwa, bo ty miałeś ten minut. Nie, jest, nie, jest cztery trzy,
A nie.
Cztery, trzy, no mówię przecież!
sorry. Jest... Tak, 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 cicho, cicho.
Dobrze. Dobra, ostatnia finałowa runda. Tam tararam, tam tararam, tam tararam.
Demon, e, fajnego remisu ci życzę.
<laughs> Ej, bez kitu.
Właśnie, nie, nie, to dwie rundy są. Dwie rundy są. No, wypierdalaj.
Dobra, je-, to będzie finałowa, jeśli demon nie zdobędzie żadnego
No ogarnij
No dawaj, bij mnie, no.
punkta.
się!
No uderz.
Przestańcie się bić. Powiedziałam coś, brak...
No uderz mnie.
Ej, w zasadach było, żeby się nie bić.
Uderz mnie. Jest zdyskwalifikowany temu, że mnie zabił, widzisz?
No, sam poprosił mnie, żebym go uderzył.
Tak, to prawda, demon, poprosiłeś go.
Kiedy jesteś mądrzejszy, pamiętaj zasady.
Dobra, spokój tu.
To jest jedna. Pamiętaj zasady.
Ty, ty widziałeś kolor moich oczy?
<clears throat> Bez kitu.
Myślisz, że taka osoba zawaha się walnięcia kogoś siekierą?
Dobrze, cicho. Cicho. Oboje.
No.
Dobra, teraz będzie wyzwanie. Macie mi przynieść <clears throat> coś. Nie no, żartuję. Tak naprawdę kto pierwszy weźmie mojego konia o nazwie Jinx i tu przyjedzie, ten wygrywa.
Kto to Jinx?
Mój koń. W mojej stajni.
Ty, to niesprawiedliwe, że jak to przyniesie, to wygrywa, bo na punkty graliśmy.
A gdzie jest? A czy on nie umarł? Czy on nie umarł?
Nie.
Ej, Amorka, czy tobie się coś nie pokiczkało?
To nie umarł.
A co?
Powiedziałaś, że ten, kto przyniesie, to ten wygrywa. Graliśmy przed chwilą na punkty.
Znaczy tak, gracie na punkty. Chodzi mi o to, że... Dobrze, przepraszam, źle ujęłam. Chodzi o to, ten zdobywa punkt, tak?
O nie, twój koń zaraz zostanie zabity przez creepera prawie.
No to remis.
Ja jestem przed kościołem. Wygrałem.
Ej, mam déjà vu.
<laughs> Dawaj, oddawaj konia.
Ej, Kadu, a wiesz, że ja się teleportowałem z lagami, kiedy ciebie tam nie było?
Oddawaj konia.
To się nazywa lag klon.
A wiesz, że nikt się nie pytał.
Opanowałem technikę słabego internetu.
No bez kitu, nie?
Dobra.
Panowałem tylko słabego internetu.
Okej.
Naprawdę czasem gadasz takie bezsensowne rzeczy, Demon, że mi się dziwisz.
No nie, to prawda.
Dokładnie tak.
Dobra, uwaga, ostatnia finałowa runda.
To się nazywa bycie debilem.
No, ile tych finałowych rund?
Cicho, jest cztery cztery.
Dobra, to miała, <laughs> to miała być finałowa, gdyby Demon przegrał, okej.
Ty, ty, ty po prostu chcesz, żebym ja to przegrał. Ty po prostu chcesz, żebym ja to przegrał, przyznaj się.
Nie, chciałam, żeby, chciałam, żeby w końcu...
Dała ci trzy wygrane rundy z rzędu.
Nie, chciałam, żebyście skończyli remisem. <laughs>
Przecież skończyliśmy remisem.
Jak?
No to właśnie dlatego jest teraz finałowa runda.
Weź się pierd...
Dlaczego ty tak bardzo chcesz, żebym przegrał?
<laughs>
On ma płaską dupę.
Nie. Macie mi przynieść cokolwiek z mojego domu, ale nie z magazynu.
Tak ty... Ty masz całe płaskie ciało. Jesteś kwadratowa.
Ok. Ok.
W dosłownym znaczeniu.
Bardzo śmieszne. Idź do mojego domu. Macie mi przynieść cokolwiek, ale nie może to być nic z magazynu. Bo macie tam zakaz wstępu oczywiście.
A, chodź wyniesiemy te skrzynki z magazynu.
Amorka.
Co chcesz?
Y, masz.
Kości? Skąd ty wziąłeś kości?
E, była jedna kość w skrzynce na wejściu.
A, w tej po prawej, no.
A, bo no zapomniałam, że ja mam kurde skrzynki dwóch, dwóch ludzi, którzy już nie grają.
Bo on od razu zaczął, kiedy ja jeszcze z tobą rozmawiałem.
E,
On zaczął wtedy, kiedy ja jeszcze z tobą rozmawiałem, no.
To jeszcze jedna runda, bo nie chcemy, żeby Kubuś wygrał.
no tak.
Dokładnie.
<laughs> Nie, akurat, akurat nie, akurat, akurat, uwaga, akurat idziemy teraz do magazynu i przydzielam wam nagrody.
Nie no, bo... <laughs> Nie, bo ty od razu poszedłeś, kiedy ja jeszcze z tobą rozmawiałem, to no. Tak! Tak, Amorka, Amorka, podejdź, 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 podejdź.
Let's go! Nareszcie coś wygrałem.
Podejdź. Nie, stop, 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 Amorka, stop, stop.
Tak? Nie wchodzić, nie wchodzić do domu.
Czekaj, pokażę ci coś. Chodź, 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 jeszcze się troszkę
Co? No,
Yes, sir.
cofnij, jeszcze się troszkę cofnij.
no, no, no.
Tu się cofnij.
Podpali cię.
Lamus. Nie, wrzucił mnie kurde do tego.
Albo można też i tak.
Chodź, idziemy. Idziemy z magazynu i zajebać wszystkie rzeczy.
Nie.
Jak to zrobisz, to mam siekierę jakby co, demon.
Tylko spróbuj, demon. I stop, i nie otwierać, nie otwierać skrzynek, nie otwierać skrzynek.
Tu są diamenty. Tu są diamenty z jednej.
To jest dla mnie, to jest dla mnie.
Tak, Kubus, pierwsza skrzynka jest dla ciebie.
Jestem like, o nie, nie, to jest środkowe jest dla mnie.
Eee, ale giga chat.
No chu, mi zajebał moją skrzynkę.
Dziękuję.
Nie, twoja jest druga. Demon, twoja jest druga.
O, też fajne.
Ale już zajebałem trzecią.
No, ale trzecią oddaj.
A to mogę też drugą zabrać?
Nie, drugą, druga jest dla demona.
Dla kogo jest trzecia?
Dla nikogo, bo nie ma trzeciego miejsca, przykro mi, to moje rzeczy zostają.
Dla Parademona jej.
Nie musisz układać, nie musisz układać.
Fajne tutaj rzeczy dostałem.
Po prostu daj to.
Przynajmniej nareszcie będę miał jakiś ekwipunek sensowny.
No oczywiście, że zajebał mi tą skrzynkę, no bo ja mu przed chwilą powiedziałem, że to jest tego, że tutaj są diamenty, tak wskazałem diamenty, potem tak
No widzisz, cieszę się, że się, cieszę się, że...
Ale tak naprawdę to, to, było ty-, to, to był tylko pierwszy konkurs.
są diamenty.
No, nie, nie, bez, nie, to tyle, tyle chciałam zrobić, nie będzie więcej konkursów, znaczy będą więcej, jeśli chcecie konkursy jeszcze na ten, e, napiszcie jakieś pomysły, ja chętnie przyjmę, bo szczerze ciężko mi się wymyślało.
On sobie zrobi diamentowy set. Oszust. Ja się ciebie tu.
No napiszcie, bo chcę coś jeszcze wygrać.
Nie, wracaj tu.
Tak, tak, on jest bardzo chętny, a bardzo, że mi grzebie w skrzynkach.
Zostaniesz poradzony przez Jasia i Małgorzatę.
He, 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 he.
A nie to myślałem, że żeby pisze.
One są małe, ale puciu.
Tak, dostałeś małe.
No ej, cały magazyn nie masz.
Nie, nie zalewaj mi magazynu!
Jaś, wracaj tu! Ty chuj.
Cześć koledzy.
<laughs>
Jaś mi się utopi. No nie.
Jak, jak sprawisz, że aksolot się utopi,
Tak, w skrócie demona, demona akseloty nazywały się Jaś i Małgosia, bo tak.
Tak. Sorry.
A więc dziękuję.
jak utopi ci się aksolot, to jesteś Bogiem.
<laughs> Jak spłynie do kopalni, to jesteś idiotą. <laughs> Demon, moja... Dobra. Ja byłam Amorka.
Ja z tobą zostanę.
Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Był ze mną Kubuś. Kub, Kuzbus, tak.
Kubuś.
Kuzbus.
Kubusiuś.
Kubus.
Kubuś.
<laughs> Powiedz coś, byłeś.
Byłem. Nie smuć się,
Kubuś.
Był, był demon.
nie smuć się, nie smuć się, nie smuć się.
Nie, nie smucę się, mam tylko, mam tylko iks de jedno wielkie. Cześć.
Mogę ci dać złoto.
Nie, nie chcę złota.
Małgosia ci jeszcze.
Masz złoto.
O nie, Małgosia! O nie, o nie, o nie, wracaj. Um, um, a nie dobra.
Małgosię zgubiłeś.
Tak P S to to jest te złoto, które dropnęło z naszej świnki.
Wiem, domyśliłam się.
A daj, a daj to, a daj to, a daj to, a daj to, a daj to.
<laughs> O, nie. Dobrze.
I zgadnij, skąd to mam, demon. Zabiłem cię i dropło.
Zachować ramkę. Chcę sobie zachować w ramkę jako osobę, którą zajebałem.
Ja pierniczę.
To może ciebie włożymy
Wiecie co?
Daj mi resztę nuggetsów.
do ramki, co ty na to?
Moje żelazo.
Wiecie co? Ja się z wami żegnam.
I weź na żelazną łopatę.
Do widzenia. Mam nadzieję, że jeszcze nie zwariuję z tymi idiotami. E, tak.
Daj mi to.
Cześć wam. Pa!
To są nuggety.
Pa, pa.